Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem y, chciałbym na chwilę nawiązać do wydarzeń na Wyspach Brytyjskich, ale nie do zamieszek, które wiemy dlaczego wybuchły i które, jak już mówiłem w poprzednich filmikach, wybuchły na życzenie y, samych rządów brytyjskich z powodu ich głupiej i chciwej polityki oraz gangów różnych ekonomicznych, które chcą zarobić oczywiście na pieniądzach podatników, a też winę za to wszystko ponoszą rozleniwieni y, socjalem i swoją biernością także Brytyjczycy, którzy teraz nagle się budzą w praktycznie nie swoim kraju. Ale o tym nie będę już mówił, będę mówił o rzeczy innej. Chodzi o to, że już z, y, z tego, co do nas przecieka informacyjnie z Wysp Brytyjskich przez te mury cenzury, nawet się rymuje, widzimy jasno, że już jakieś osoby zostały ukarane za jakieś wpisy na jakichś forach społecznościowych, za jakieś komentarze na internecie i kary są dość ostre. Jaki z tego wniosek? Wniosek jest prosty. Powinniśmy teraz robić wszystko, by bronić naszych wolności, wolności słowa, a także naszych pieniędzy. Bo jeśli pozwolimy sobie zamknąć nasze piękne buzie, to rządowi będzie łatwiej dobrać się do naszej kasy. A przypominam słynny, słynne przemówienie Margaret Thatcher z listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, że nie ma czegoś takiego jak publiczne pieniądze i że wszystkie pieniądze, jakie ma rząd, ma je tylko z podatków, czyli od nas. Więc dlaczego rząd chce zamknąć ludziom twarz i chce ich przestraszyć i ich kontrolować? Tylko dlatego, żeby się lepiej, łatwiej dobrać do ich kasy. Najlepiej za ich przyzwoleniem. W imię dobra, pokoju, wolności, swobody, poszanowania i tak dalej, i tak dalej. Dlatego najważniejszą lekcją z brytyjskich zamieszek, poza ich przyczynami, co już omówiliśmy, jako świadomi ludzie wiemy, co jest ich przyczyną, jest to, że takie sytuacje, jakie by nie były, są zawsze wykorzystywane przez rządy do wprowadzenia dwóch rzeczy. Zamordyzmu przeciwko wolności słowa i kamer wszędzie, żeby nas podglądać i śledzić nawet e, śledzić to, co robimy w toalecie. No bo może konspirujemy, no może możemy obalić rząd, jak za głośno tam coś w toalecie zrobimy fizjologicznie. I to wcale nie są żarty. Rządzą nami totalni y, owładnięci y, pasją władzy, y, mierni psychopaci i y, nie posuną, nie cofną się przed niczym.
Dlatego musimy się bronić i lekcje z Wielkiej Brytanii płyną jasne i yy, bezpośrednie. Bezpośrednio mówią nam o jednym. Musimy bronić możliwości do wypowiadania się i nie pozwalać montować jak największej ilości kamer i podsłuchów, gdyż prywatność jest naszym skarbem, tak jak i możliwość wypowiadania się. A te dwie rzeczy zawsze, jak coś się zaczyna dziać, czy prowokowane, czy nie, tutaj nie ma znaczenia, te dwie rzeczy są zawsze pierwsze atakowane przez rząd. Możliwość wypowiadania się, mówienia tego, czego rząd nie mówi, plus oczywiście nasza prywatność, czyli rząd chce teraz inwestować w coraz większe podglądactwo. Nie możemy na to pozwolić, gdyż to jest ostoja naszej jedynej wolności i obrona naszych portfeli i dodam jeszcze naszych łóżek i naszych talerzy przed ideologicznymi szaleńcami. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.